Halo, dzień dobry, słuchajcie, napadzik na złoto, na premii. Kurde, powiem wam tak, jak widzę ten potencjalny łup 3 miliony 200, to robi wrażenie. <laughs> Dosłownie. Bo to jest już taki łup, gdzie dzielimy się między graczami, mam na myśli. To nie jest jeszcze przed tym, zanim, wiecie, jeszcze przed tym, przed podziałem od Lestera, tylko to już jest taki łup, który dostajemy między nami graczami, o tak to można by nazwać. Co za tym idzie, to też... To jest dużo, jednym słowem, bardzo dużo. I zauważyłem taką rzecz, mianowicie od lobby zaproszeniowego jest generalnie trochę taki większy problem, jeżeli chodzi o dobieranie graczy na napady. W sensie ja nie widzę za bardzo, w sensie, żeby ludzie szybko dołączali, nie? Jak się wchodzi na publika i się rozpoczyna napad, praktycznie od razu jest lobby zapełnione. Kiedy robimy to samo, ale na lobby właśnie zaproszeniowym, generalnie nikt nie dołącza. I no nie ma co mówić, że oczywiście tak nie jest, no bo tak jest to po prostu tutaj widać, no że no nikt nie dołącza. W zasadzie jak ja mówię, powinna przynajmniej jedna osoba dołączyć, to są jeszcze napady na kasyno, to nie jest napad, wiecie, jakiś z mieszkania, czy nie wiem, na przykład z bazy, że w sumie tam nikt nie wchodzi, ale napady na kasyno to są takie, które akurat są rozgrywane cały czas, a tym bardziej jak jest premia, będą rozgrywane. Wiecie, ja może przejdę, nie? Dam jeszcze chwilkę, bo jestem ciekaw, czy naprawdę ktokolwiek dołączy. Dam z minutkę czy coś w tym stylu, bo jestem naprawdę ciekaw, czy ktokolwiek dołączy. Jak nie, no to wiecie, ja przejdę na publika i z publika po prostu otworzę lobby, zaczekam chwilę i ktoś dołączy. Wejdę na publika i z publika dołączę. Dobra, ja myślę, że tu możemy powywalać, których... Jak dla mnie ten tutaj może zostać, ile dołączy. Lecimy dół. <laughs> Dobra, to lecimy teraz. Teraz to się uda. Dobra, lepsze byłyby diamenty akurat w trzech. Ale no cóż, wszystko klikamy, dziękuję. Please. Teraz nie, proszę nie żebrać o procenty, bo was zjem. Kurwa, lecimy, a nie. Jaksy będą, to więcej będzie. Lecimy tu. Dawaj, wbijamy do wozu wszyscy. Mimo że mnie nie słyszą, ale mogliby. Wbijamy do wozu. Jedziemy. <laughs> Jak prowadzisz? Kurde, nie? Słuchajcie, wiem, że nie jedziecie tutaj pierwszy raz do tego napadu. To będzie dobre, będzie dobre. Kurde, bym wjechał ze ślizgiem, ale trochę aut tutaj jedzie. To tak za bardzo to nie wyjdzie. Teraz jak to zobaczą, jak ja to zrobię. Pyk, między drzewami. Proszę bardzo. Dobra, trochę poobijany, taki trochę średni ten speedrun nam wyszedł. 2-2, 2-3. No, potężnie będzie. Nawet 2,8 może wyhaczymy. Nie wiem, ile ja dostanę, z 2,5, może 2,6. Ciężko to powiedzieć no, na tym, bo oni wiadomo, biorą po 15, bo mniej niż 15 się nie da. Tak to by wiadomo, jak to można byłoby rozegrać. Sobie na spokojnie tutaj, wiecie, to przejdziemy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, ktoś tam proszę mnie wchodzić do środka. Chodź tam do środka. Albo zaczekasz, ten gościu tutaj przyjdzie. Bo ja akurat nie widzę za bardzo. Dobra, ten tutaj zaczeka. Ziu.
A teraz tutaj i tutaj zasuwamy. Pięknie, gościa ściągamy. Znowu biegniemy. Dawaj, przepuść mnie. Teraz tam tą dwójkę. Pięknie, dwójka ściągnięta. Teraz lecimy tam. Tamtego ściągamy. Dobra. Pyk. Tu sobie kamerę ściągniemy, tego walniemy, tego walniemy. I w sumie tyle. 13,5 tysiąca? Drugi raz tam nie idziemy. Nie opłaca się. 13,5K. Nie, co to się tu wydarzyło? Co to jest? Raz widziałem chyba mniej, było 9,5. Dawaj, biegiem, biegiem. Raszuj, raszuj. Czasu nie marnuj. <laughs> Ale 13,5 tysiąca, Jezus, jak to jest biednie, naprawdę. O, dokładnie. W ten oto sposób to można rozegrać. Tak nas po prostu wzięli. Co to za hajs jest? Ale spoko, tam w skarbcu będziemy trochę mieli więcej. To już będzie jakaś solidniejsza wypłata, nie to co tutaj mamy. Tylko żeby się oczywiście jeszcze napadzik nie wywalił, to byłoby świetnie. Dobra, no to zaczynamy oto wierconko, kurde. No i dobra. U mnie zrobione, tutaj jak też zrobił? Zaraz kliknie. On tu nie kliknie, on tego nie zrobi? On to zrobi. Jak on idzie na wprost, to ja tu zobaczę, jak mamy rozstawienie. Dobra, to ja idę w takim razie. Ty czemu nawczy? Ruszaj się! Nie mamy czasu do stracenia. Nie możesz stać w miejscu, musimy zacząć coś robić. O, rusza się, dobrze. Nie wiem, zbieraj, rób coś. Już 30 sekund nam minęło. Jeszcze nic żeśmy nie zrobili. Dobra, ja już swoje otworzyłem, tam pewno też już zaraz kończy. Dobra, może pójdę na C otworzyć. Ja po prostu otworzę wszystko przez ten czas. Ja się tam otworzę bramkę, tu otworzę bramkę, już na C zacznę zbierać. Tamten gościu niech sobie pozbiera od niego. Tyle. Trochę może mało strategicznie, ale i tak wiecie, to jak się jest w trzech, my to na spokojnie wszystko i tak zbierzemy, więc ja się tutaj nie obawiam, nazwijmy to, żebym, wiadomo, wiedział, żeby z pierwszej osoby tylko zasuwać. Ale raczej pamięta. Pyk, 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 wszystko do torby proszę ładować. Dobra, tamten i tak pójdzie na H, to ja pobiegnę na D w takim razie. Bo tamten od razu jak zbierze, to pójdzie na H, tutaj on na F, więc strategicznie będzie, jeżeli pójdę sobie na D, to zebrać. Więc zasuwamy sobie od D. Mówię, bo jestem pewny, że pójdzie tam, wiadomo, na H, więc bez sensu to byłoby, żebym ja tam szedł na pomoc. D byłoby znacznie tutaj właśnie lepsze. I proszę, wyciągamy jakieś, nie wiem, z 3,8, ale oczywiście tam, wiecie, do podziału i tak będzie znacznie, znacznie mniej. Kurde, proszę. Czwórka będzie. Mamy czwórkę przy sobie. Dobra, pierwsza osoba, dla przypomnienia. Tutaj nic nie porobiłem takich rzeczy, także tam nawet nie ma co patrzeć. A z drugiej strony to byłoby nieopłacalne strasznie. Chociaż w sumie te też skrytki byłyby na premii. To akurat można byłoby gorszego hakera wziąć nawet i 5% by się bardzo zaoszczędziło w taką trójkę. Też oczywiście złota raczej się nie robi w trójkę, to tak akurat było, bo się szczerze powiem akurat nie spodziewałem, że po prostu wejdzie. Także to trochę wyszło akurat przez przypadek. Spontaniczna akcja kompletnie. Dobra, tam już sobie idą. Pyk.
Pyk. Ciągnięci. Teraz słuchajcie, idziemy tutaj. O, już się obrócił, świetnie, dawaj. Biegiem, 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 biegiem. Nie mamy czasu do stracenia. Biegniemy, biegniemy. Wszystko w pierwszej osoby tylko. Tutaj i tak nic nie ma. Olewamy ten dzienny skarbiec, bo tam nic nie było w środku. Na dwóch zmianach nazwijmy to, że jest kompletnie to samo. Także tutaj chodźcie. A i tak strasznie dużo tu wynosimy. Mimo wszystko. I tak dużo wpadnie naprawdę na konto, mówię, z 2,5 minimum, minimum będzie. O, w ogóle się zepsuło, teraz światło się nagle pojawiło, co? Jasne, że na heli idziemy, heli, heli. Tylko tutaj przy ścianie, żebyście szli. Mam nadzieję, że zobaczą, że tak idę przy ścianie, to że powtórzą dokładnie ten sam ruch. Chyba mu nie powiedział, żeby z pierwszej osoby zadupiał. Bo to już widzę, że strasznie z tyłu jest. Dobra, teraz samochód. Ten, co jedzie, jest idealnie na czterech. Proszę mnie nie skręcać. Kurde. Gościu. Stójżysz. Dobra, ten jest też na czterech, idealnie. Mamy na czterech auto, to... Ja powiem tak osobiście od siebie, jestem ja zadowolony. Dobra. I jedziemy sobie na helikopter. Także, proszę, drużyna tutaj dobrze się spisuje. Trochę nas zauważyli, ale to tam... Dobra, zrespił się w ogóle? Nie zrespił się. Nie zrespił się, kurde, dobra, musimy na tunel jechać. Znaczy, możemy zawrócić jeszcze raz, ale widzę, że się nie zrespił już. Moglibyśmy zrobić takie kółko i wrócić, ale jedźmy już bezpiecznie tym tunelem. Niestety, mamy słabo. Co prawda, wiadomo, moglibyśmy wrócić. O kurde, jeszcze raz, ale... A nie, to dla dzieci jest. A nie, kurde, bierze, pisze takie słownictwo, to nie dla dzieci. Dobra, ale mówię, pojedziemy sobie już bezpiecznie tunelem. Kurde, powiem tylko, szkoda, że niestety nam się nagle znowu pojawiło 5 gwiazdek. To jest akurat szczerze powiem, że dziwne, że znowu nam się 5 gwiazdek pojawiło. Skąd się nagle te 5 gwiazdek pojawiło? Nie wiem, byłem za blisko jeszcze kasyna? Nie, no nie powinni w każdym razie. Też wiadomo, mogłem tam pojechać, wrócić, ale też mi zależy, żeby to skończyć jak najszybciej i lecieć do następnego, nie? Wiecie, nie ma co ryzykować zawsze jak jest pościg i nas po prostu już trochę nas za bardzo gonią. Nie ryzykować, tylko po prostu już skończyć jak jest dobra, nie pykło, dobra, następne. Bo jak jest ta premia, to te 100 tysięcy nas nie zbawi. Jednym słowem, no nie ma szans. Chociaż można by zrobić hybrydę, nie? I teraz pojechać na helikopter, żeby było trochę szybciej. Co wy tu pokazujecie? Co wy tu? Chcecie, to macie radio. Macie se radio, 4 km, znaczy 4, prawie że 10 km, 4 miliony 250 tysięcy łupu. Dużo to jest, naprawdę bardzo dużo. Ale ja jestem ciekaw, ile ja z tego dostanę, bo tam pamiętam, że było 3200, no to ja wezmę 30% sobie z tego, to można by to policzyć, ile to jest. Ale myślę, że tak z 2,5 przynajmniej dostanę, nie? Minimum mogę na to liczyć. <laughs> Nie mamy opony. <laughs> Bez opony też zajedziemy. Też zajedziemy. My nie damy rady bez opony. Damy radę. <laughs> Tak. <laughs> <laughs> Się zorientował. <laughs> Wleci za miesiąc czy kiedyś tam. Wleci sun. Tyle powiem. Kiedyś będzie. Może jutro, może nie wiem, może za tydzień, a może za miesiąc. Ja to nie wiem, zobaczymy co będzie. Co będzie, to będzie, jak to mówią. W kolejce oczekujących, nie? Dobra, na razie najważniejsze jest, żebyśmy jak najszybciej sobie dojechali. Nie wiem, to jest śliski temat, to tak powiem. Tu się bujają do muzyki. Tam coś słuchają, o ile nie mają włączonej. Czy ja złodziej? W życiu jeszcze nigdy nikogo nie okradłem. A te 4 miliony 200 łupu to nie moje. To słownictwo kuchuci, kuchuci i tyle, nie? Się nasłuchał. Zamiast uszy zatykać, to kuchuci, kuchuci tylko mu. Można było tamtędy przejechać, ale już jedziemy jak po sznurku. Albo jednak nie, jakiś malutki offroadzik czy coś, kurde ten. Tyk w drzewo, co się będę, nie? Dobra, czas najwyższy, dajemy tej teczkę, dać to mateczkę, ma elitę. Tak zawsze przynajmniej było, tak z obserwacji wynikało. Proszę. Okej, czyli dla mnie jest 2-2. <laughs> Nie. <laughs> Sekunda brakła. <laughs> 2-2. Nieźle też sobie powiem. 2-2 też to nie jest złe. Ciekawe ogólnie jakby było. Ile by miał kasy, gdyby we dwóch to się robiło? Czy można by dodać 477 tysięcy do tego? Czyli 2,7. Na obrazach 2,5 idzie wyciągnąć we dwóch. W sensie tam idzie wziąć słabszego hakera i to się wyrównuje, czyli praktycznie złoto i obrazy są mniej więcej takie same, można by to powiedzieć. O, akurat ich wywaliło, albo ich załaduję później. A, jednak są obok mnie. Dobra, teraz muszę czekać 48 minut przynajmniej, ale to tyle. W każdym razie. Elo, elo.